Wypadek to jest chwila. I w Kielcach, pod Kielcami, w Szewcach. To jest obwodnica Kielc. Jechał, a za nim jechał tir załadowany, ta kurtyna, ten długi. Ale nie wiem, co on robił, jak on robił, to było nad ranem, było po trzeciej. Bo po trzeciej było zgłoszenie. Wypieprzył w niego, wepchnął go w rów, wybiło go i poprawił mu kabinę. Akurat no, jechał za kierownicą był, no to w niego poprawił, no i zakleszczyło wszystko. Moja praca codzienna to zaczyna się o 7:30, 7:30. Tu jestem, śniadanie, tabletki, pies centralny, później obiad, w międzyczasie telefon przed obiadem, mycie, pampers, po obiedzie wózek, ortezę trzeba założyć, później kolacja, a w międzyczasie trzeba coś w domu robić. Tutaj. Także to no jest co robić po prostu. Startowaliśmy o rehabilitację do Zakopanego. A żona była u lekarza i na przychodni spotkała się z jakąś tam panią, ja tego nie widziałem. I dostała numer telefonu. I się okazało, że to był numer do VOX VERITAS. No i stąd tu, tam i zaczęliśmy współpracę.
Ponad 3 lata temu rodzina pana Jacka zgłosiła się do mnie celem pomocy po wypadku komunikacyjnym. Stan pana Jacka był bardzo poważny, praktycznie leżał w domu 2 lata bez pomocy specjalistycznej rehabilitacji. Postanowiłem natychmiast pomóc z ekspertami medycznymi, z lekarzami z kliniki AMED. Pojechaliśmy ponownie do domu pana Jacka celem ustalenia faktycznego stanu pacjenta i ewentualnie obrania planu rehabilitacji, zbadania możliwości pomocy panu Jackowi. Po weryfikacji medycznej okazało się, że możemy pomóc panu Jackowi poprawić jego sprawność, w klinice AMED.
Dla pana Jacka został zaplanowany plan rehabilitacji, który obejmował nie tylko rehabilitację nakierowaną na poprawę funkcji motorycznych, ale także na poprawę stanu psychicznego pacjenta, ponieważ wiązało się to dla niego z dużą traumą. W naszej klinice pan Jacek korzysta z rehabilitacji ruchowej, z rehabilitacji z wykorzystaniem nowych technologii, w tym robotów rehabilitacyjnych takich jak LOKOMAT, ale korzysta także z zajęć dodatkowych z neurologopedą, aby poprawiać funkcję mowy, a także z psychologiem, aby móc pozbywać się traumy, która dotknęła go w wyniku zaistniałego wypadku.
Zacznijmy od tego, rehabilitacja domowa, nie istnieje takie pojęcie. To jest po prostu płacenie pieniędzy za nic, głaskanie, masażyk, tam jakieś uściski, smarowanie, o to taka jest rehabilitacja domowa.
W wyniku przerwy, jaką w ostatnich miesiącach pan Jacek miał w rehabilitacji w naszym ośrodku, po jego powrocie zauważyliśmy dosyć duży regres nie tylko funkcjonalny, nie tylko funkcji motorycznych, ale też funkcji psychologicznych. Podkreśla to, jak ważne jest, aby rehabilitacja pacjentów po tak ciężkich urazach układu nerwowego była prowadzona w formie ciągłej.
Tam podejście rehabilitantów do pacjenta całkowicie inne, indywidualne. W razie jak trzeba, pomogą, podpowiedzą, także niebo i ziemia. I wiadomo, że tam ćwiczą. Tam nie ma siedzenia, odbierania telefonu i tak dalej. Tylko tam jest praca.
Poprawa stanu zdrowia pana Jacka wszystkich nas zaskoczyła, co jest moją ogromną radością, że mogliśmy Jackowi tutaj pomóc. Także cieszymy się bardzo z poprawy stanu zdrowia i cały czas walczymy o poprawę sprawności dla pana Jacka. Podjąłem negocjacje z ubezpieczycielem celem finansowania tak kosztownej rehabilitacji. Na ten moment mogę powiedzieć, że ubezpieczyciel ponad 400 tysięcy złotych zapłacił za rehabilitację pana Jacka. Jest to ogromny sukces.
No jako firma VOXVERITAS spisała się. Także ma zabezpieczenie rehabilitacji i plus dodatkowe koszty. Także ja jestem bardzo zadowolony. Bo tak, jakby nie oni, no to praktycznie człowiek dostaje to odszkodowanie z PZU i na tym się temat kończy.
A przez nich no to jest bardzo duża pomoc. Bez tej firmy nie zrobilibyśmy nic. Sytuacja jest taka w Polsce, jeżeli się nie ma firmy wyspecjalizowanej, to sam człowiek do niczego nie dojdzie, nic nie wywalczy. Także bardzo dużo zrobili.
400 tysięcy złotych wywalczone na rehabilitację pana Jacka to nie jedyny nasz sukces. Mogę podzielić się świetną informacją i ta informacja tak naprawdę jest przełomem dla wszystkich poszkodowanych w wypadkach komunikacyjnych w Polsce. Otóż udało nam się wywalczyć największą dotychczas rentę na ultranowoczesną rehabilitację. Ta kwota to 29 tysięcy złotych miesięcznie, które może być wydane na bardzo nowoczesną rehabilitację. I to tak naprawdę przełoży się na poprawę stanu zdrowia pacjenta, z czego najbardziej się cieszymy w całym zespole. Jest to ogromna, tak jak wspomniałem, nadzieja dla poszkodowanych w wypadkach i tak naprawdę przetarliśmy szlaki prawno-medyczne dla też innych naszych spraw, innych pełnomocników. I wierzymy w to, że właśnie sądy będą zabezpieczały tego typu kwoty, a poszkodowani będą mogli za darmo się leczyć w tak nowoczesnych warunkach jak w klinice AMED.
Jak najbardziej polecam firmę. Brać, bo człowiek w takiej sytuacji, jeżeli jest wypadek czy inne zdarzenie, dostaje pieniądze z odszkodowania i temat się urywa. A tu niestety, ja to przeszedłem, także wiem, jak to działa.
U pana Jacka nie są zwracane tylko koszty ultranowoczesnej rehabilitacji, ale również wszelkiego rodzaju dojazdy do kliniki, a także wynagrodzenie osoby trzeciej, w tym przypadku domownika, który opiekuje się panem Jackiem praktycznie 24 godziny na dobę. Cały ten kompleks usług zaoferowaliśmy rodzinie. One są wszystkie wdrążone i ubezpieczyciel płaci za każdy aspekt tej sprawy z OC sprawcy wypadku. U pana Jacka również zrefinansowana została nowoczesna winda, przez którą może na pierwsze piętro do swojego domu się dostać. To również niemały koszt, również z OC sprawcy wypadku został sfinansowany. Bardzo się cieszymy, że przez naszą ciężką pracę w tej sprawie udało się tak wiele sukcesów osiągnąć, a tym największym sukcesem jest radość pana Jacka, którą nam oferuje przy rehabilitacji. I tak naprawdę to jest największa nagroda dla kliniki, dla mojego zespołu, dla mnie samego, że możemy z nim być tyle lat i razem walczyć o jego powrót do sprawności.
Ja coś, bo się sam rozkleję.